Wyspa Skye. Należąca do archipelagu Hebrydów Wewnętrznych, leżąca na północny zachód od wybrzeża Szkocji, narażona jest na nieustanny gniew oceanu. Silne wiatry dochodzące do stu dwudziestu kilometrów na godzinę i częste opady to rzeczywistość, z którą muszą zmagać się wszyscy chcący zobaczyć to miejsce. Mnie przyciągło tu pasmo górskie, jakże inne od pozostałych w Wielkiej Brytanii.
Tak prezentują się właśnie Cuilliny skąpane w chmurach. Miejmy nadzieję, że pogoda będzie bardziej łaskawa. Widok jest nieziemski. Słońce zachodzi nad oceanem. Po przeciwnej stronie alpejskie wręcz szczyty wyspy Skye.
Słowo alpejskie nie zostało tutaj użyte na wyrost. Co prawda wysokością nie mogą się równać z alpejskimi górami, to jednak charakterystyka tych gór, pełna strzelistych szczytów, przywodzi na myśl najpiękniejsze pasma górskie Europy w nieco mniejszym wydaniu. Pokonanie całej grani Cuillinów uznaje się za najbardziej wymagające przejście w całej Wielkiej Brytanii. Średnio potrzeba na to aż dwudziestu godzin, a zimą dokonano tego po raz pierwszy dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i zajęło to czwórce doświadczonych wspinaczy ponad dwa dni. Jako miłośnik górskich krajobrazów nie mogłem sobie darować wyspy Skye, będąc w Szkocji. Plan zakładał wejście na najwyższy szczyt pasma o nazwie Sgurr Alasdair, by uchwycić piękną panoramę, lecz krótki listopadowy dzień może mi to znacząco utrudnić. Pierwsze zdjęcia wykonałem dopiero gdy słońce dosłownie na kilka chwil znalazło lukę pomiędzy chmurami, oświetlając tym samym cel mojej wędrówki.
Słońce już powoli zachodzi, a topografia w takich miejscach bywa dosyć kłopotliwa. Do tego pozostało niewiele czasu. Trzeba się pośpieszyć. Koniec przystanków, koniec zdjęć. Przed siebie do góry. Miejmy nadzieję, że się uda.
Gdy znalazłem się w kotle pomiędzy tymi wszystkimi szczytami, zrobiło się już dosyć ponuro. Chmury na horyzoncie dodatkowo skróciły czas operowania słońca. Postanowiłem jednak podejść jak najbliżej, by ocenić sytuację. Wciąż miałem nadzieję, że wypatrzę drogę i będę mógł kontynuować podejście.
Niestety spóźniłem się. Robi się coraz ciemniej, jest bardzo wietrznie. Jak widać, pogoda za mną nie napawa optymizmem. Prognozy nie do końca się sprawdzają tak jak powinny, bo miało być ładnie, miało nie być deszczu. Zdążyło już w międzyczasie padać. Co prawda nie mocno, ale padało. Wieje bardzo mocno. Droga do góry nie jest oczywista. Nie chcę ryzykować wejścia w te góry w kompletnej ciemności. Nigdy tu jeszcze nie byłem. To mogłoby się źle skończyć. Czasem trzeba wiedzieć, kiedy zrezygnować. I to jest właśnie ten moment. Lepiej nie kusić losu. Będzie można tu przyjechać może drugi raz. A góry nie uciekną. Będą tu stały. I znowu, proszę, rozpadało się jak na zawołanie. Trzeba stąd spadać. Niestety. Innym razem. Tak bywa.
Zabrakło trochę czasu, by bezpiecznie wejść na szczyt. Na zejście w ciemnościach byłem przygotowany, miałem potrzebny mi ekwipunek i wówczas znałbym już drogę. Jednak ktokolwiek miał kiedyś okazję być w górach w nocy wie, że przy stromych partiach, gdzie drogę trzeba wyszukać samemu, bo nie ma ścieżek ani łańcuchów, bardzo łatwo o pomyłkę, a ta może zakończyć się tragicznie. W drodze powrotnej rozpadało się jeszcze mocniej, co tylko utwierdziło mnie w przekonaniu, że podjąłem słuszną decyzję. Mam tylko nadzieję, że jeszcze kiedyś nadarzy się okazja, by tu wrócić.